So uh, we meet today at the Military University of Technology with an, an outstanding scientist, Professor Shuji Nakamura, Nobel Prize winner in physics in two thousand fourteen.
Spotykamy się w Wojskowej Akademii Technicznej z wybitnym naukowcem, profesorem Shuji Nakamurą, laureatem Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki w dwa tysiące czternastym roku.
Our guest is also Professor Wojciech Fałkowski, uh, Undersecretary of State in the Ministry of National Defense.
Naszym gościem jest także profesor Wojciech Fałkowski, podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Professor Nakamura, <clears throat> you were invited to Military University of Technology as uh, our guest, an outstanding scientist, uh, in the frame of one of the programs financed by Ministry of National Defense, uh, to present your work, to, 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 to show what, uh, what you are doing.
Panie profesorze Nakamura, został pan zaproszony jako nasz gość, wybitny naukowiec, w ramach jednego z programów finansowanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej, aby zaprezentować swoją pracę i osiągnięcia.
And uh, those programs are actually related to inviting uh, world-class scientists uh, to Polish universities.
Ideą tych programów jest zapraszanie światowej klasy naukowców na polskie uczelnie. Chciałbym pana zapytać, jakie jest pana zdanie na temat pomysłu zapraszania światowej klasy naukowców do odwiedzania uczelni wyższych?
And I would like to ask you, what is your opinion about, let's say, the idea of inviting world-class scientists to the universities?
Oh, I think uh, that's a great idea because uh, university means uh, university always have to uh, develop new technology, you know, just uh, inviting a very, you know, uh, famous or, you know, talented uh, scientists to university.
Myślę, że jest to świetny pomysł, gdyż uniwersytety powinny opracowywać nowe technologie, zapraszając do siebie znanych i utalentowanych naukowców. Mogą oni kontynuować tam swoje badania.
Uh, they can continue the uh, noble research. To, yeah.
I see. Thank you very much.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo.
And Professor Fałkowski, maybe you can specify uh, what is the idea behind those programs actually financed by Ministry of National Defense, which aim is to invite uh, you know, people like Professor Nakamura to Polish universities?
Panie profesorze Fałkowski, czy mógłby pan doprecyzować ideę tych programów finansowanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej, których celem jest zapraszanie osób takich jak pan profesor Nakamura do polskich uniwersytetów?
Uh, first of all, I, I'd like to say that um, each uh, lecture of good uh, scientists, uh, each um, seminar uh, led by a top uh, level uh, researcher, uh, scientist uh, from abroad in uh, any country is an event for all the scientific community and for people uh, who are dealing with this subject.
Na początku pragnę powiedzieć, iż każdy wykład dobrego naukowca, każde seminarium prowadzone przez naukowca wysokiej klasy z zagranicy w każdym kraju jest wydarzeniem dla całej społeczności naukowej i dla ludzi, którzy zajmują się tym tematem.
This is an, an event, this is the, the something special for all of us.
Jest to wydarzenie, jest to coś specjalnego dla nas wszystkich.
I think of universities and institutes.
Myślę o uniwersytetach i instytutach.
So uh, the possibility to host uh, Professor Nakamura is also the, the very important uh, fact uh, in uh, so-called um, scientific uh, life of Polish uh, institutions, uh, military University of Technology, Warsaw University, other uh, science, um, uh, also scientific uh, and public um, institutions.
Tak więc możliwość goszczenia profesora Nakamury jest także bardzo ważnym faktem w, jak to można nazwać, naukowym życiu polskich instytucji, Wojskowej Akademii Technicznej, Uniwersytetu Warszawskiego i innych naukowych i publicznych instytucji.
Uh, the aim, the goal of, uh, of this program is to put uh, Poland and our institutions uh, into the framework, in formal framework of uh, scientific contact with the world, all over uh, the world, all continents, since there is no uh, so-called military science, there is no Polish science, this is a science as a whole.
Celem tego programu jest umieszczenie Polski i naszych instytucji w formalnych ramach kontaktów międzynarodowych na całym świecie, na wszystkich kontynentach, gdyż nie ma, jak to się mówi, wojskowej nauki, nie ma polskiej nauki. Jest nauka jako całość i jeśli chcemy, aby nasze badania naukowe były lepsze i wyższe, musimy zainwestować w kontakty, w wykłady, wizyty innych kolegów i naukowców z różnych krajów i przodujących instytutów z całego świata.
And uh, if we want to uh, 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 to make uh, our research uh, better and higher, we must invest into the contacts, into the lectures, into the visits, uh, other um, uh, colleagues and uh, scientists from different countries and leading uh, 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 institutes uh, all over the world. So this is the, the main goal, and this is the, the way we are going to, to do this um, uh, network uh, in Poland and uh, abroad of Poland, I mean, contacting uh, and meeting uh, people from uh, different uh, universities uh, uh, in uh, Europe and uh, other continents.
Tak więc to jest główny cel i to jest sposób, w jaki stworzymy sieć kontaktów w Polsce i za granicą, kontaktując się i spotykając ludzi z różnych uniwersytetów w Europie i na innych kontynentach.
I see.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo.
Thank you very much. Professor Nakamura, so maybe you can tell us a little bit, uh, mm, what do you think about Polish science?
Panie profesorze Nakamura, proszę powiedzieć nam, co sądzi pan o polskiej nauce.
Do you have maybe some personal experiences with Polish scientists?
Może ma pan jakieś osobiste doświadczenia z polskimi naukowcami?
Or...
Yes, uh, probably I have come to uh, Warsaw ten times mm-hmm. in the past. Uh, uh, the reason is, uh, you know, uh, a Polish scientist is developing the very good uh, gallium nitride bulk crystals.
Jestem w Warszawie już chyba po raz dziesiąty. Powodem jest to, że polscy naukowcy opracowują bardzo dobre kryształy azotku galu i myślę przede wszystkim o profesorze Porowskim i doktorze Robercie Dwilińskim.
And uh, I think, uh, you know, especially I know the uh, Professor Porowski and also Doctor Robert Duinsky.
Obaj opracowali kryształy po raz pierwszy przy pomocy nowej technologii. To jest powód moich wielokrotnych wizyt, aby badać technologię tych kryształów.
Both guys developed the real bulk gallium nitride crystal for the first time using new technology. So that is, I came here many times to, to, you know, to research their bulk crystal technology and those things.
Tak więc myślę, że polska nauka jest bardzo dobra, przede wszystkim w produkcji tych kryształów.
So I think Polish science is very, very good, especially for in, in, in a field to the make the real bulk gallium nitride crystal.
Współpracowaliśmy z tymi panami przy opracowywaniu tych kryształów.
You know, I think so it's very good.
Współpraca była i jest.
And uh, so we try to collaborate with uh, those guys, <laughs> you know, to develop bulk gallium nitride crystal, but uh, uh, but the collaboration was, was uh, almost so-so, no? But uh, I think Polish science is very great, especially for crystal growth.
Myślę, iż polska nauka jest wspaniała, przede wszystkim jeśli chodzi o wzrost kryształów.
I see. Okay, thank you very much.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo.
Professor Fałkowski, so what do you think about the opinion, uh, and uh, maybe we can have your opinion about this, about possibility to hire world-class scientists, uh, such as Professor Nakamura, in Polish universities?
Panie profesorze Fałkowski, co pan myśli na temat możliwości zatrudniania światowej sławy naukowców, takich jak pan profesor Nakamura, na polskich uczelniach? Czy możemy coś zrobić?
Can we do something to encourage them, maybe, <laughs>
W jaki sposób ich zachęcać?
You know, it depends on them, their will and their interest in science.
actually to...
Um, I think there are two uh, different aspects.
To zależy od nich, ich woli i zainteresowań naukowych.
One is evident money. We must pay the same as it is uh, done in other institutions and uh, universities.
Myślę, iż są dwa różne aspekty. Pierwszym są oczywiście pieniądze. Musimy zapłacić im tyle samo, jak to jest robione w innych instytucjach i uniwersytetach, ale jest również, może nawet bardziej ważna rzecz, jako drugi aspekt tej sprawy, a jest to naukowe zainteresowanie w badaniach w laboratoriach i instytucjach w Polsce.
But there is perhaps more important thing uh, uh, as the second aspect of this uh, matter. Uh, this is the, the scientific interest in research uh, in laboratories and institutions in Poland.
To znaczy urządzenia, wyposażenie tych laboratoriów, ale również środowisko, kultura kraju.
This means uh, uh, equipment uh, of these laboratories, but also the uh, the, situ the environment, uh, I mean culture of the country. Uh, all of us, I think of uh, scientists and uh, people from universities, ha have uh, also uh, free time.
My wszyscy, mamy na myśli naukowców i ludzi z uniwersytetów, mamy również wolny czas, mamy rodziny, dzieci, więc potrzebujemy dobrych szkół, dobrych możliwości spędzenia wolnego czasu, również bogata kultura kraju jest czymś, co się liczy.
We have families, children, so we need good schools, um, good possibilities to spend uh, free time. Also, uh, a rich cu uh, culture of the country is uh, something which, uh, which counts.
Więc jest wiele rzeczy, które muszą sprzyjać, aby zaprosić kogoś, aby spędził dłuższy czas w danym kraju.
Uh, so uh, there are many different things which uh, must fit in order to invite somebody for to spend uh, longer time in any country.
Nie tydzień, ale trymestr lub rok akademicki.
Sometimes many years.
Not uh, a week, mm-hmm. but uh, uh, trimester or academic year. Uh, if we need, if we want to do this, we must um, uh, uh, make uh, the, the stay uh, nice and also profitable in scientific uh, terms.
Jeśli potrzebujemy, jeśli chcemy to zrobić, musimy zapewnić miły pobyt, ale także przynoszący korzyści w rozumieniu naukowym.
I see, okay. Thank you very much. Uh, so I would like to thank to both our speakers for this short interview.
Chciałbym podziękować obu rozmówcom za ten krótki wywiad.
I think we learned that uh, actually the idea behind inviting world-class scientists to Polish universities, generally to universities to establish collaboration between uh, those people and the scientific community is very important.
Myślę, że dowiedzieliśmy się, iż idea zapraszania światowej klasy naukowców do polskich uniwersytetów, w ogólności do uniwersytetów, aby zapoczątkować współpracę pomiędzy tymi ludźmi i środowiskiem naukowym, jest bardzo ważna.
And once again, I would like to thank you very much for being here and uh, for this interesting interview.
Jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować panom za przyjazd i za ten bardzo interesujący wywiad. Bardzo dziękuję.
Thank you very much.
Thank you.